Ha, wiedziałem, że będziesz gotów, dobra, chodź za mną, to będzie ostatni trening. To już koniec, zostałeś prze... Po prostu oddal się i walcz ze mną, niech wygra lepszy.
Czekaj tylko, ty gnido.
O kurde, wygrałem, to nieprawdopodobne, hech, ale super ekstra gites fajowsko, haha, ale ci dałem na oczkę.
Zobaczymy następnym razem.
No no to była piękna walka, dobra teraz idź do przywódcy, powiedz, że przeszedłeś trening i pokonałeś mnie, a resztę ja mu opowiem, no chłopie nie wiedziałem, że jesteś taki silny. Ech, no to witaj w obozie, dobra idę się wylać, a ty już idź.
Przeszedłem trening i pokonałem Josego, a resztę Josy ci opowie, dobra to mogę zostać jednym z was. Tak, jesteś jednym z nas, załóż tą zbroję, jeśli chcesz lepszą to musisz dać dwa tysiące, jeśli chcesz taką jak Josy ma musisz dać pięć tysięcy sztuk złota. Dobra, masz, trzymaj pięć tysięcy sztuk złota, daj mi zbroję. Ok, masz coś jeszcze? Tak, potrzebuję pomocy. Ech, korde, no mów jakiej pomocy. No bo na farmę chyba zaatakują nas zombie i wszyscy moi przyjaciele zginą, daj mi parę ludzi, pójdziemy zabić paladynów, a potem na farmę i jak nie będzie zombie to zamieszkacie tam, póki żyją zombie. Dobra, proszę zgodź się i będziecie mieli naprawione zbroje i bronie, lepsze bronie dostaniecie też i więcej zbroi, bo nasz kowal to wojownik Bieniek, on jest najlepszy i jeszcze dostaniecie trochę kaski, no to jak będzie. Ech, no dobra, poczekaj, zaraz biorę wojowników i dam ci ich, ale ja nie idę, potem przyjdzie ktoś to powiedzmy za tydzień lub mniej i wtedy pójdę na farmę z wami mieszkać. Ok, idę zbierać wojowników. Dobrze, zebrałem już dla ciebie wszystkich, to są najlepsi wojownicy. Niech Innos ma was w opiece, tylko uważajcie w zamku, oni są groźni naprawdę, walka z nimi to nie są żarty. Słuchajcie wszyscy, jestem chwilowo waszym przywódcą, idziemy zaatakować zamek, a potem do Korienis na farmę będziemy tak mieszkać, a więc idziemy, i do boju. Dobra, otworzył nam bramę, teraz ruszamy do ataku.
Chodźcie, zostało nas tylko trzech, reszta gdzieś to jest. Zabić Garonda.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
To już koniec, zostałeś przeklęty, a więc giń, nikomu nie jesteś potrzebny. Tak tylko myślisz, ale jestem silniejszy, Beliar dał mi kawałek jego mocy, dawaj zaczynaj pierwszy, bo i tak przegrasz.